Moje drogie dzieci, witajcie, bardzo ciepło was pozdrawiam na wstępie i chciałbym wam nagrać film, abyście po prostu widzieli mnie na żywo. Co prawda teraz sobie siedzę na, na łóżku, ale nie martwcie się o mnie, bo sobie daję świetnie radę. Czekajcie na moje wiersze i bajki, bo wiem, że czekacie z niecierpliwością na to. Z niecierpliwością i y, bardzo was, kochani, kocham. Czekam na, na to, żeby wa- z wami się zobaczyć. Y, I naprawdę y, nie mogę się doczekać, kiedy was, was zobaczę. Y, układanie bajek dla was i wierszyków jest, jest dla mnie czymś, co, co mnie cieszy. Cieszy i podbudowuje. Wiem, że jesteście samotni, że się czujecie zagubieni i sami. I dlatego też chcę was wesprzeć, kochani moi, filmami. Filmami, które też będę dla was tworzył. Żebyście się cieszyli, jakie, jakie będziecie mieli filmy, takie będziecie mieli, ale stworzone przeze mnie. Z obrazków, ze zdjęć różnych, z rysunków moich własnych. Także postaram się robić takie filmy, żebyście mieli y, dużo y, ode mnie y, dzieł, sztuki. Sztuka dla mnie, kochani, jest czymś wartościowym, dlatego że mogę w ten sposób rozwijać swój intelekt i pomóc wam w ten sposób. Wam mogę w ten sposób pomóc, dzieci kochane moje, bo zdaję sobie z tego sprawę, że, że cierpicie, cierpicie bardzo z powodu tego, że jesteście same. Chcę was, wam dać siłę, siłę, jaką mam w sobie sam. Żeby się, żebyście się nie poddawali, żebyście walczyli o siebie, o, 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 swoje, o swoje życie, moi drodzy, i żebyście się nie poddawali nigdy w życiu. O to was proszę, kochani moi. Ja będę z wami cały czas, będę z wami cały czas, także pamiętajcie o mnie i nie zapominajcie, że, żeby po prostu, że po prostu będę wam przesyłał wiersze na skrzynkę mailową Roberta. <clears throat> I co mogę jeszcze dodać? Dużo zdrówka, kochani moi. Dużo zdrówka życzę wam i nie jeden jeszcze film będzie ode mnie.